Niektóre rany nie są widoczne na skórze. Są ciche, zakorzenione w sercu, pielęgnowane latami przez tych, którzy powinni cię chronić, a nie ranić. Wszyscy znamy opowieści o trudnych rodzinach, o braciach, którzy się odwrócili, o matkach, które wybierały faworytów, o siostrach, które zapomniały, co oznacza lojalność. Ale co się dzieje, gdy ten jeden moment, jedno słowo, jeden gest otwiera bramę do prawdy, której nikt nie chce usłyszeć? To nie jest opowieść o jednym plunięciu do talerza. To historia o życiu, które przez lata cicho się rozpadało. I o kobiecie, która w końcu powiedziała: dość. Nie planowałam tej kolacji. Mama nalegała jak co roku. Rodzina musi się spotykać, mówiła. Choć wewnętrznie czułam napięcie, nie chciałam sprawiać problemów. Spakowałam więc butelkę wina, upiekłam ciasto i pojechałam. Ot, zwykła niedziela u mamy. Albo tak mi się wydawało. W salonie już było gwarno. Mój brat Kacper opowiadał jakąś anegdotę z pracy, jego żona, Lena, śmiała się zbyt głośno, a dzieci biegały między krzesłami. Moja siostra Iza siedziała z boku, z tą swoją sztuczną uprzejmością, którą rozpoznałby nawet ślepiec. Uśmiechnęłam się do wszystkich. Nikt się nie podniósł. Nikt nie powiedział, dobrze cię widzieć. Poczułam się jak gość w miejscu, które powinno być domem. Usiedliśmy do stołu. Barszcz, pieczone ziemniaki, sałatki, mama jak zwykle się postarała. Na chwilę zapomniałam o napięciu, kiedy rozlewała zupę. I wtedy to się stało. Staś, syn mojej siostry, mający może osiem lat, patrząc mi prosto w oczy, pochylił się nad moim talerzem i splunął. Zamarłam. Na sekundę nie wiedziałam, czy to żart, czy halucynacja. Ale widziałam, jak kropla ląduje w czerwonym barszczu, rozmywając się w zupie jak trucizna. Tata mówi, że zasłużyłaś, powiedział cicho, ale z uśmiechem. I wtedy wszyscy zaczęli się śmiać. Najpierw Lena. Potem Kacper. Nawet Iza zakryła usta dłonią, udając, że nie może powstrzymać rozbawienia. Tylko mama milczała. Spojrzała gdzieś poza mnie. Jakby nic się nie stało. Nie powiedziałam nic. Odsunęłam talerz. Moje ręce lekko drżały. Zgarnęłam torebkę, wstałam i wyszłam. Bez słowa. Bez pożegnania. Za mną pozostał śmiech, który już nigdy nie brzmiał jak rodzina. Wsiadłam do auta z pustką w środku. Nie płakałam. Nie krzyczałam. Nie zadzwoniłam do nikogo. Po prostu siedziałam na parkingu, wpatrując się w kierownicę, jakbym nie wiedziała, do czego służy. Z zewnątrz to był tylko niesmaczny żart. Dziecko, które coś palnęło. Ale we mnie coś pękło. Nie w tej chwili, ta chwila była tylko iskrą. Ale to, co wybuchło, płonęło we mnie od lat. Bo to nie był pierwszy raz, kiedy stałam się celem. Nie pierwszy raz, gdy milczeli.
Kiedy miałam dziewięć lat, Kacper złamał mi nadgarstek, zrzucając mnie z roweru dla zabawy. Mama powiedziała, że przesadzam i i chłopcy tak mają. Kiedy miałam szesnaście, Iza rozpuściła w szkole plotkę, że całuje się z nauczycielem. Śmiała się później do koleżanek, zasłużyła za to, że zawsze udaje mądrą. A mama? Mama zawsze powtarzała, nie rób problemu. Rodzina to rodzina. Dorastałam w przekonaniu, że muszę być twarda. Że nie warto się obrażać. Że to ja mam się dostosować. Zrobiłam to. Studiowałam, pracowałam, wyszłam za mąż choć krótko, bo i tam nauczyłam się znosić więcej niż powinnam. Pomagałam mamie finansowo, płaciłam rachunki, gdy była w potrzebie. Pomogłam Kacprowi dostać kredyt na dom, poręczając go własnym majątkiem. A mimo to dziś, przy stole, byłam niczym. Byłam tylko tą udziwną siostrą, o której się mówi szeptem. Tą, którą łatwo ośmieszyć. Tą, którą nawet ośmioletni dzieciak może upokorzyć, bo wie, że nikt nie stanie w jej obronie. To nie był przypadek. To było przyzwolenie. Lata milczenia. Lata bycia w tą, która wybaczy. Ale tej nocy, w ciemnym aucie, patrząc w przednią szybę, zrozumiałam coś, czego wcześniej nie potrafiłam przyjąć. Ja już nie muszę tego znosić. Nie jestem im nic winna. Zadzwoniłam do przyjaciółki. Odebrała od razu. Już po kolacji nie zapytała. Odpowiedziałam tylko, skończyłam. Ze wszystkim kropka. I po raz pierwszy od lat poczułam ulgę. Nie mogłam zasnąć tej nocy. Każde zamknięcie oczu przynosiło z powrotem tamten obraz, talerz z zupą, dziecięca twarz Stasia, ten kpiący uśmiech i ten śmiech. Śmiech, który rozbrzmiewał jak bat nad moją głową. To nie był zwykły śmiech. To nie było rozbawienie. To była kpina. Gromadna, zorganizowana, nieświadoma, ale pełna zgody. Śmiała się Lena, jakby to był skecz kabaretowy. Śmiał się Kacper, mój brat, który kiedyś trzymał mnie za rękę, kiedy bałam się pająków w piwnicy. Śmiała się Iza, może najciszej, ale śmiała się. I nikt, absolutnie nikt nie powiedział, Staś, przeproś ciocię. Nikt nie zapytał, co ty wyprawiasz? A mama? Patrzyła przez okno. Tak, jakby w ogóle mnie tam nie było. To wtedy uświadomiłam sobie, że śmiech może być bronią. Cisza jeszcze gorszą. Bo to nie był jeden moment. To był symbol lat ignorowania. Śmiech był tylko ostatnią kroplą, ale to była woda, która zbierała się przez lata. Z każdym razem, gdy zlekceważono moje uczucia. Gdy żartowano z moich decyzji, mojego życia, mojego bólu.
Z każdą uwagą rzucaną niby przypadkiem, znowu sama, a to ty jeszcze nie masz dzieci, przesadzasz, nie było tak źle. Każdy z tych komentarzy miał swój śmiech. Cichy, protekcjonalny, rodzinny. I każdy wbijał się jak drzazga pod paznokieć. Pamiętam, jak raz, po śmierci ojca, powiedziałam, że czuję się samotna. Kacper zażartował, z tobą nawet samotność ma ciężko. Wszyscy się zaśmiali. Nawet mama. To nie były tylko słowa. To było wychowanie w braku szacunku. Uczenie innych i siebie, że moje granice nie są ważne. Że śmiech może przykryć każdą ranę. A jeśli boli? To znaczy, że jestem przewrażliwiona. Ale tamtego wieczoru coś się we mnie złamało. I w tej ciszy po śmiechu zrodziła się decyzja. Już nigdy nie pozwolę się tak potraktować. Nie było trzaśnięcia drzwiami. Nie było dramatycznych słów, łez ani krzyków. Tylko przesunięcie krzesła, szelest torebki i moje ciche do widzenia, którego nikt nie usłyszał. Ale ta cisza, ta właśnie cisza była najgłośniejszym krzykiem mojego życia. Przez lata wmawiano mi, że nie wolno robić scen. Że trzeba brać wszystko na klatę, nie reagować przesadnie. To tylko żart, nie bądź taka drażliwa, rodzina to rodzina. Więc przez lata milczałam. Tłumiłam ból, łykałam upokorzenia, udawałam, że wszystko jest w porządku. Bo tak trzeba. Bo jestem córką. Siostrą. Ciocią. Ale tamtego wieczoru po raz pierwszy zamilkłam świadomie. I ta cisza nie była słabością. Była wyborem. Formą buntu. Gdy wyszłam z domu mamy, nikt nie ruszył za mną. Nikt nie wybiegł, nie zapytał, czy wszystko w porządku. Nikt nie zadzwonił. Za mną został stół, przy którym śmiali się moi najbliżsi. A przede mną noc i droga do domu, która nigdy nie wydawała się dłuższa. Szłam do auta z poczuciem dziwnej jasności. Jakby coś we mnie się oczyściło. Jakby moje serce przez lata ciężkie od tłumionych emocji nagle zaczęło oddychać. Usiadłam za kierownicą i po prostu trwałam. Nie odpalałam silnika. Nie włączałam radia. Tylko siedziałam w milczeniu, pozwalając tej chwili istnieć w pełni. Bo wiedziałam, że nie wrócę już do tamtego stołu. Nie tylko fizycznie. Emocjonalnie przekroczyłam granicę, za której nie ma już powrotu. To była moja własna deklaracja, nie będę już ofiarą tej rodziny. Nie muszę tego znosić tylko dlatego, że mamy wspólne D N A. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, jak bardzo ta decyzja poruszy lawinę. Nie wiedziałam, że to milczenie rozbije rodzinną fasadę, którą wszyscy tak pieczołowicie budowali. Ale wiedziałam jedno. Moje milczenie jest początkiem nowego życia. Minęło kilka godzin od kolacji. Wróciłam do domu i wreszcie pozwoliłam sobie na łzy. Nie były głośne.
Spływały cicho po policzkach, jakby latami czekały na zgodę. Na uwolnienie. Wzięłam prysznic. Przebrałam się w miękki sweter. Włączyłam lampkę w salonie, której ciepłe światło zawsze koiło mnie po ciężkim dniu. Chciałam uwierzyć, że to koniec. Że wieczór już nie zaboli. Ale wtedy telefon zawibrował. Mama, wyświetliło się na ekranie. Przez ułamek sekundy pomyślałam, że może, może jednak. Może zapyta, czy nic mi nie jest. Może powie, że przesadziła. Że nie zareagowała, bo nie wiedziała, jak. Że porozmawia z dziećmi, z Kacprem, z Izą. Może przeprosi. Otworzyłam wiadomość. Nie kontaktuj się z nami więcej. Sześć słów. Zimnych. Ostatecznych. Bez córko. Bez przykro mi. Bez choćby jednej próby zrozumienia. Siedziałam z telefonem w dłoni, jakby trzymała coś obcego. Jakby to nie była wiadomość od kobiety, którą przez całe życie starałam się zadowolić. Której kupowałam leki. Dowoziłam na wizyty. Dzwoniłam co tydzień, nawet jeśli rozmowy były puste. To było jak wyrok. Bez sądu. Bez obrony. W jednej chwili straciłam matkę. Nie dlatego, że odeszła z tego świata. Ale dlatego, że świadomie odcięła mnie od swojego. W moim wnętrzu nie było już gniewu. Była cisza. Tego wieczoru zrozumiałam coś, czego nie chciałam wcześniej przyjąć do świadomości. Dla niej nigdy nie byłam córką, tylko obowiązkiem. Narzędziem. Kimś wygodnym, dopóki milczałam. A teraz? Teraz, gdy się postawiłam, gdy odważyłam się wyjść, byłam zagrożeniem. I jak każde zagrożenie, musiałam zostać usunięta. Przez całe życie walczyłam o jej miłość. O jej uznanie. Ale w tamtym momencie zrozumiałam, że tej walki nigdy nie mogłam wygrać. Bo walczyłam o coś, czego nigdy nie było. Schowałam telefon. Odłożyłam go daleko. Spojrzałam na lampkę. Jej światło już nie koiło. Ale wiedziałam, że nie jestem sama. Byłam z sobą. Po raz pierwszy naprawdę. Po wiadomości od mamy przez chwilę wahałam się, czy w ogóle powinnam dalej otwierać cokolwiek. Ale ciekawość, a może po prostu nadzieja zwyciężyła. Zerknęłam na powiadomienia. Kolejna wiadomość. Tym razem od Kacpra. Brat. Ten sam, który śmiał się, gdy jego syn splunął mi do talerza. Ten, któremu pomagałam, gdy bank groził odmową kredytu. Ten, któremu pożyczyłam prawie dwadzieścia tysięcy złotych na wkład własny. Bez odsetek. Bez umowy. Przecież jesteśmy rodziną, powiedział wtedy. Otworzyłam wiadomość. Tylko jeden symbol.
Znak kciuka w górę. Nie słowa. Nie pytanie. Nie próba wyjaśnienia. Po prostu kciuk w górę. Uśmiechnął się cyfrowo, jakby mówił, no i dobrze, że cię odcięli. Zignorował wszystko, co się wydarzyło. Zbagatelizował moje istnienie. I może właśnie to bolało najbardziej. Nie chodziło już tylko o plunięcie, o śmiech, o bierność mamy. Chodziło o tę absolutną pewność, z jaką wierzył, że nie poniesie żadnych konsekwencji. Że ja po prostu zniknę. Tylko że tym razem się mylił. Zamknęłam oczy. W głowie zaczęłam układać słowa. Nie emocjonalne. Nie impulsywne. Tylko rzeczowe. Precyzyjne. Takie, których nie da się zignorować. I tak, jak on użył symbolu, ja użyłam zdania. Wysłałam. Rozumiem. Automatyczne przelewy za twoją hipotekę kończą się jutro. Cisza. Przez chwilę. Długą. Potem. Pojawiło się, Kacper pisze. Ale nic nie przyszło. Anulował. Myślał. Wahał się. I wtedy zaczęło się coś, czego nie przewidział nikt. Bo kiedy człowiek sądzi, że może wszystko, a nagle traci wygodę, dopiero wtedy zaczyna panikować. A ja patrzyłam na ten jeden symbol, ten kciuk w górę. I po raz pierwszy od dawna poczułam, że to ja trzymam kontrolę. Wysłanie tej jednej wiadomości było jak pociągnięcie za niewidzialną dźwignię. Proste zdanie, rzeczowe, bez emocji, a jednak z mocą, której nikt się nie spodziewał. Rozumiem. Automatyczne przelewy za twoją hipotekę kończą się jutro. Nie minęło pięć minut, a telefon zaczął wariować. Powiadomienia, dzwonki, wibracje. Najpierw Kacper. Potem Lena. Pojawiły się grupowe wiadomości, a ja spokojnie obserwowałam, jak chaos rozlewa się na ekranie mojego telefonu. Kacper pisał raz po raz, każda wiadomość coraz bardziej chaotyczna. Nie żartujesz, to niemożliwe, ale dlaczego? Lena próbowała ratować sytuację, może możemy się dogadać, nie rób dramatów, proszę. Iza. Początkowo milczała, ale w końcu wysłała. Nie wierzę, że to robisz. W tym momencie zdałam sobie sprawę, że nie chodziło już o pieniądze. Nie chodziło o hipotekę ani nawet o plunięcie Stasia. Chodziło o władzę, którą przez lata przyznawali sobie, a którą ja w końcu przejęłam. Nie było już miejsca na ich śmiech, ignorancję ani lekceważenie. Każde z ich słów, każde emoji, każde L O L w grupowym czacie nagle przestało mieć moc. Bo ja miałam spokojną pewność siebie, której nikt nie mógł złamać. Poczułam dziwną satysfakcję, obserwując, jak schemat, który rządził naszą rodziną od lat, rozsypuje się w ich własnych rękach. Nie było triumfu w moich oczach. Nie było złośliwości. Tylko świadomość.
W końcu to ja decyduję, kto dostaje moje zasoby, a kto nie. I wtedy przyszedł pierwszy moment prawdziwej paniki. Kacper napisał. Proszę, pomyśl jeszcze raz, możemy porozmawiać? Ale ja już wiedziałam. Nie chodziło o negocjacje. Nie chodziło o kompromis. Chodziło o granice, które wreszcie postawiłam. Chodziło o pokazywanie, że nie będę dłużej ofiarą ich lekceważenia i wyśmiewania. W tym samym czasie Lena zaczęła wysyłać długie wiadomości, przepraszając w imieniu Stasia, próbując łagodzić napięcie. Ale każda próba była spóźniona o lata. Za późno. I właśnie wtedy poczułam coś, czego nie doświadczyłam od dzieciństwa, pełną kontrolę nad własnym życiem. Nie potrzebowałam ich zgody. Nie potrzebowałam ich aprobaty. Byłam wolna. Wreszcie. Niebo nad miastem było ciemne, a ja siedziałam przy biurku z telefonem w dłoni. Minęła godzina dwudziesta trzecia trzydzieści, a ja wciąż obserwowałam ekran, który od kilku minut nie przestawał wibrować. Każda nowa wiadomość w grupie rodziny była kolejną falą chaosu, którą mogłam spokojnie analizować. O dwudziestej trzeciej czterdzieści dwie wszystko eksplodowało. Powiadomienia pojawiały się w tempie huraganu. Kacper, Lena i Iza, każdy z nich próbował naraz. Wiadomości pchały się jedna po drugiej, a ekran migotał czerwienią powiadomień. To nie była już rozmowa. To była panika w czystej postaci. Kacper pisał wielkimi literami. Nie możesz tego robić, to niesprawiedliwe, dlaczego tak? Lena próbowała ratować wizerunek. To jest przesada. Proszę, przemyśl to. To tylko pieniądze. Iza wtrąciła się chłodno, niemal bez emocji. Nie mogę uwierzyć, że odważyłaś się tak postąpić. Po wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy. Ale w tym chaosie to nie było już istotne. Prawdziwa władza zmieniła właściciela, ja decydowałam, kiedy, jak i czy w ogóle odpowiadać. Przewijałam wiadomości powoli, świadomie. Każda próba manipulacji, każda błagalna prośba, każde groźby były jak echo dawnej rzeczywistości, które w końcu przestało mieć moc. W mojej głowie panował spokój. W moim sercu też. W tym samym czasie pojawiła się pierwsza oznaka paniki wśród dzieci. Staś, który splunął do mojego talerza, wysłał do mnie wiadomość na prywatnym czacie. Ciocia, przepraszam. Nie odpowiedziałam od razu. Po raz pierwszy w życiu mogłam poczekać. Mogłam wybrać, czy i kiedy udzielę odpowiedzi. I to poczucie kontroli było bezcenne. W tym momencie zrozumiałam coś fundamentalnego. Nie chodziło już o pieniądze, śmiech, ani upokorzenie. Chodziło o moją własną wartość. O to, by wreszcie być postrzeganą jako ktoś, kogo nie da się lekceważyć. A rodzinna grupa w ogniu była dowodem na to, że każdy, kto myślał, że może mnie kontrolować, teraz obserwuje, jak traci władzę. I w tym ogniu ja byłam spokojna. Ja byłam niezniszczalna.
O dwudziestej trzeciej czterdzieści dwie rozpoczęła się nowa era. Nie ich chaos rządził tą nocą, rządziłam ja. Kiedy chaos w grupie rodzinnej osiągnął szczyt, poczułam, że nadszedł czas, by odsłonić coś więcej niż tylko konsekwencje finansowe. Od lat nosiłam w sobie historie, które nikt nigdy nie chciał słyszeć, tajemnice, pominięcia i niewdzięczność, które gromadziły się jak ciemne chmury nad naszymi spotkaniami. Zaczęłam pisać. Najpierw spokojnie, krok po kroku, bez złości. Każde zdanie było jak otwarcie drzwi do pokoju, który przez lata był zamknięty na klucz. Pisałam o tym, jak Kacper korzystał z mojej pomocy finansowej, a potem ignorował moją obecność i prawa. O Lenie, która udawała przyjaźń, ale w rzeczywistości tylko wzmacniała jego ego. O Izie, której uśmiech był zawsze lśniący tylko w świetle reflektorów, a w cieniu krytyczny i osądzający. Najważniejsze jednak było to, co pisałam o mamie. O tym, jak milczeniem i brakiem reakcji na moje krzywdy uczyła mnie, że moje uczucia są nieważne. O tym, że przez lata czułam się tylko figurką w jej perfekcyjnie wyreżyserowanym świecie rodzinnym. Kiedy wysłałam te słowa do grupy, nie wiadomo, kto był bardziej zszokowany, oni, czy ja. Gdy wreszcie poczułam ulgę, ekran rozbłysnął kolejnymi powiadomieniami. Nie mogę w to uwierzyć, wpisała Lena, próbując zachować resztki kontroli. Zawsze myślałem, że jesteś przesadną dramatyczką. Wykrzyczał w wiadomości Kacper. Nie kontaktuj się z nami więcej, powtórzyła mama, jakby próba zamknięcia drzwi w odpowiedzi naprawdę mogła ją ochronić. To była brutalna lekcja, prawda boli tych, którzy nigdy nie chcieli jej przyjąć. Każde słowo, które do tej pory trzymałam w sobie, teraz docierało do nich z pełną mocą. I w tym bólu była moja wolność. Zrozumiałam też coś jeszcze: niewdzięczność nie jest moją winą. Nie mogłam zmusić ich, by docenili wszystkie lata poświęceń, wsparcia i czułości, które ignorowali. Mogłam jedynie powiedzieć, to koniec. W tej jednej chwili poczułam, że historia, którą nosiłam latami, wreszcie została opowiedziana. Nie dla nich. Dla mnie. I po raz pierwszy od dzieciństwa czułam, że naprawdę należę tylko sobie. Rano po tej burzliwej nocy obudziłam się z dziwnym uczuciem spokoju. Nie było poczucia winy, nie było żalu, tylko świadomość, że życie, które znałam, już nie istnieje. I to wcale nie było straszne. To było wyzwalające. Przez lata myślałam, że więzy krwi są niezniszczalne. Że miłość matki, lojalność rodzeństwa i więź cioci z dziećmi, wszystko jest dane na zawsze. Ale życie nauczyło mnie brutalnej prawdy. Nie każde więzy są prawdziwe, a niektóre muszą zostać zerwane, by mogło pojawić się nowe życie. Zaczęłam planować. Nie z zemsty, nie z gniewu, ale z poczucia kontroli i troski o siebie.
Zamknęłam wszystkie konta, które były współdzielone. Upewniłam się, że nikt nie będzie miał już władzy nad moimi finansami. Otworzyłam nowe, prywatne konto, gdzie tylko ja mogłam decydować o swoich pieniądzach. Najważniejsze jednak było coś jeszcze – mentalny reset. Odcięcie się od toksycznych relacji, które przez lata karmiły poczucie winy, nieważności i bezsilności. Zrozumiałam, że mogę nadal kochać swoją rodzinę z oddali, jeśli chcę, ale nie muszę cierpieć dla ich aprobaty. Ten proces nie był łatwy. Nie jest łatwy. Każde wspomnienie tamtej kolacji, każdy śmiech, każdy kciuk w górę Kacpra, każda wiadomość mamy, to wszystko czasami wraca. Ale teraz mam narzędzia, by stawić temu czoła. Siłę, by powiedzieć, nie, nie będę ofiarą. I w tej ciszy, w tym nowym początku, poczułam prawdziwe znaczenie wolności. Nie wolności w sensie finansowym, nie w sensie fizycznym, ale w wolności bycia sobą bez lęku, że ktoś cię zniszczy, bo jesteś inna. To była moja noc wyzwolenia, moje poranne światło i pierwszy dzień nowego życia. Nie mogę cofnąć przeszłości. Nie mogę zmienić ludzi, którzy mnie skrzywdzili. Ale mogę zmienić siebie. Mogę wybrać spokój, godność i życie, które wreszcie należy do mnie. I to jest najważniejsze przesłanie. Czasami, by naprawdę żyć, musimy zerwać więzy krwi, które nas trzymają w miejscu. Czasami to właśnie odejście staje się początkiem. Gdy zamykam oczy, widzę tamten talerz, tamten śmiech i ciszę, która mnie wyzwoliła. Ale nie czuję już gniewu ani bólu w takim samym stopniu. Czuję spokój. Czuję siłę. Czuję siebie. Historia, którą przeżyłam, nauczyła mnie czegoś fundamentalnego. Nasza wartość nie zależy od aprobaty innych. Nawet rodziny, która miała nas chronić, czasami może okazać się tym miejscem, gdzie uczymy się granic. I czasami najważniejszym krokiem jest odejście, by odnaleźć prawdziwe siebie. Nie chodzi o zemstę. Nie chodzi o to, by inni cierpieli. Chodzi o to, by wreszcie żyć własnym życiem na własnych zasadach, w zgodzie ze sobą i ze swoimi emocjami. Chodzi o poczucie wolności, które przychodzi, gdy przestajemy pozwalać, by inni decydowali o naszej wartości. Jeśli kiedykolwiek poczuliście się ignorowani, odrzuceni lub zlekceważeni, pamiętajcie, nie musicie znosić bólu, który nie jest waszą winą. Możecie postawić granice. Możecie wybrać spokój. Możecie wreszcie wstać i powiedzieć, ja decyduję o swoim życiu. Bo prawdziwa siła nie polega na tym, by kontrolować innych, ale na tym, by kontrolować siebie. I to jest największa lekcja, jaką możemy sobie podarować niezależnie od tego, jak trudne były nasze relacje z rodziną.